Cześć, ja nazywam się Agata Chmielewska, a w tym podcaście dowiesz się, jak wykorzystać internet do rozwoju biznesu i samego siebie. Cześć i czołem! Dużo radości i zabawy z okazji Dnia Dziecka Ci życzę. Nie wiem jak Ty, ale ja świętować zamierzam i mam taki plan, aby iść na spacer z przyjaciółką, no i oczywiście na kawę i lody. To jest taki mój główny punkt każdego spaceru. Dobra, prawie każdego. Dziś jest odcinek nietypowy, bo także jak rok temu kilkunastu podcasterów, w tym także ja, bierze udział w tak zwanym podcastowym Dniu Dziecka. Jest to akcja organizowana przez organizację Lokomotywa, stacja Northampton. Wspólnie wspieramy zbiórkę pieniędzy na kosztowną operację przeszczepu mm, dla małego Julka z Sanoka, chłopca, u którego działa tylko pół serduszka. Jestem pewna, że razem możemy mu pomóc. W notatkach do tego odcinka achmielewska kropka com łamane na zero czterdzieści pięć podam linki do stron, gdzie możesz mu pomóc. Liczę na ciebie. On także. W akcji tej, podobnie jak rok temu, podcasterzy zamienili się w wierszykowo-bajkowych czarodziei i przeczytali wierszyki lub fragmenty bajek. Mojego wierszyka tutaj jednak nie usłyszysz, bo zła królowa śniegu, tak się śmieję, no bo mimo że zła, no ale no, namieszała nam w podcastowym serwerze. No i mój podcast trafił do innego podcastera. Za to za chwilę usłyszysz wierszyk Stefek Burczymucha w wykonaniu konglomeratu podcastowego.
Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Nazywam się Bogusia Szewczyk i reprezentuję redakcję Konglomeratu Podcastowego, czyli platformę zbierającej wszystkie Wasze ulubione podcasty w jednym miejscu. Konglomerat Podcastowy to audycja o szeroko rozumianej popkulturze. Recenzujemy w nich wszystko, co nas kręci. Książki, filmy, gry, komiksy, seriale, wszystko, co nam się podoba, włączając w to także propozycje dla młodszych widzów i czytelników. Dlatego też jest nam niezmiernie miło, że w tym roku także i my możemy dorzucić swoją cegiełkę do takiej wspaniałej akcji jak Podcastowy Dzień Dziecka dwa tysiące dziewiętnaście.
W moim domu zawsze czytano wiersze. Poezja dla dzieci towarzyszy mi od najmłodszych lat. Pamiętam takie czasy, takie momenty, takie wieczory, kiedy moja mama czytała nam na głos Pchłę Szachrajkę, Szelmostwa Lisa Witalisa albo na przykład szkolne przygody Pimpusia Sadełko. Niestety nie mamy tak dużo czasu, żebym mogła któryś z tych utworów przeczytać dzisiaj dla Was, ale wybrałam coś specjalnego. Jest to jeden z moich najukochańszych wierszy z dzieciństwa. Zapraszam. Maria Konopnicka. Stefek Burczymucha. O większego trudno zucha. Jak był Stefek Burczymucha. Ja nikogo się nie boję. Choćby niedźwiedź, to dostoję. Wilki? Ja ich całą zgraję, pozabijam i pokraję. Te hieny, te lamparty, to są dla mnie czyste żarty. A pantery i tygrysy, ho, na sztyk wezmę u swej spisy. Lew? Cóż lew jest? Kociak duży. Naczytałem się podróży. I znam tego jegomości, co zły tylko, kiedy pości. Szakal, wilk, straszna nowina. To jest tylko większa psina. Brysia mijam zaś z daleka, bo nie lubię, gdy ktoś szczeka. Komu zechce, to dam radę. Zaraz na ocean jadę i nie będę Stefkiem chyba, jak nie chwycę wieloryba. I tak przez dzień Boży cały zuch nasz trąbi swe pochwały. Aż raz usnął gdzieś na sianie. Wtem się budzi niespodzianie, patrzy, a tu jakieś zwierzę do, do śniadania mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi, pędzi jakby chart na smyczy. Tato, tygrys, tygrys, krzyczy. Tygrys? Ojciec się zapyta. Ach, o, Lew może miał kopyta straszne, trzy czy cztery nogi, paszczę taką, przy tym rogi. Gdzież to było? Tam na, na sianie właśnie porwał mi śniadanie. Idzie ojciec, służba cała patrzą, a tu myszka mała, polna myszka siedzi sobie i ząbkami serek skrobie. Koniec. Nasze audycje mają cel charytatywny. Zbieramy pieniądze dla chłopaka w potrzebie, Julka Świdurskiego. Swoje datki możecie przekazywać na zrzutkę. Wszelkie informacje na temat tej akcji możecie przeczytać w opisie do tego podcastu. Zachęcam Was do wpłacania pieniążków. Okazuje się, że pomaganie może być dziecinnie proste, a każdy z nas ma gdzieś tam głęboko w sobie ukryte małe dziecko. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka. Trzymajcie się ciepło, bądźcie uśmiechnięci i do usłyszenia już wkrótce. Cześć!
Przyjemnie się słuchało, prawda? To nim zaczniesz szukać mojego wierszyka, powiem ci tak w tajemnicy, że o fajnym ptaku jest, no to pamiętaj, aby wesprzeć choć drobną sumką Julka. Pomóżmy mu razem, co? Dobra, ja zmykam. Trzymaj się ciepło i do usłyszenia. Hej, pa! Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka podcastu. W notatkach znajdziesz linki do stron, książek czy narzędzi, o których wspominałam. Zapraszam Cię także na mój blog achmielewska kropka com łamane na blog. Jeśli uważasz, że ten podcast może być pomocny także innym osobom, poinformuj ich o nim, a także zostaw opinię na iTunes. Niech konwersja i uśmiech będą z Tobą.